W poniedziałek dwudziestego piątego października rząd przedstawił listę inwestycji, które samorządy zrealizują dzięki środkom z Polskiego Ładu. Pieniądze, łącznie dwadzieścia trzy miliardy złotych, będą pochodziły z budżetu państwa, ponieważ Bruksela nie zaakceptowała jeszcze Krajowego Planu Odbudowy. Premier Mateusz Morawiecki przekonywał, że to największy program inwestycyjny od trzydziestu lat, dzięki któremu Polska dokona skoku w nowoczesność. W ślad za tym poseł Adam Śnieżek w poniedziałek wręczył promesy na inwestycje realizowane przez siedem samorządów z obszaru powiatu brzozowskiego w łącznej kwocie ponad pięćdziesięciu sześciu milionów złotych.
Odbyła się dzisiaj ważna uroczystość. Co to takiego?
Pierwszy etap Polskiego Ładu, program inwestycji strategicznych, nabór wniosków. Pierwszy nabór był w lecie, od pierwszego lipca do piętnastego sierpnia. I dzisiaj premier Mateusz Morawiecki ogłosił wyniki, rozstrzygnięcie tego konkursu. Wszystkie gminy powiatu brzozowskiego, a także sam powiat, starostwo otrzymały znaczące dotacje na inwestycje, jakie zawnioskowały te gminy, jakie projekty złożyły. W sumie to jest dla powiatu brzozowskiego przyznana dotacja na ponad pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Dla powiatu brzozowskiego na inwestycję drogową ponad piętnaście milionów, a dla gmin w okolicach ośmiu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu milionów złotych.
Czy możemy już mówić o perspektywie, w jakiej te inwestycje będą dokonane?
No w ciągu pół roku muszą ogłoszone zostać przetargi na te inwestycje i po rozstrzygnięciu przetargów one, one ruszą. W ciągu no, tego przyszłego roku.
Rozumiem, że nie jest to ostatni nabór, prawda?
Następny nabór inwestycji z programu inwestycji strategicznych zostanie ogłoszony drugiego listopada. I tam znowu wszystkie gminy będą mogły składać projekty na, na, na duże inwestycje.
Środki z Nowego Ładu w regionie brzozowskim zostaną przekazane na budowę dróg, wodociągów i kanalizacji sanitarnej. Na przykład gmina Jasienica Rosielna otrzyma osiem milionów czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące złotych na rozbudowę sieci wodociągowej i kanalizacyjnej wraz z infrastrukturą techniczną. Natomiast gmina Nozdrzec na budowę sieci kanalizacji sanitarnej pozyska siedem milionów pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych.